Siemaneczko, z tej strony Spokojny, witam wszystkich bardzo serdecznie na serwerku LongCraft, który jest serwerkiem Skyblock z tego co wiem i jest ostatnio dość popularny. Jak możecie zobaczyć na prawo, serwerek ma sto piętnaście na sto dwadzieścia osób o godzinie dwudziestej drugiej. Próbowałem tutaj wejść wczoraj, ale było bodajże dziewięćdziesiąt parę osób na serwerku i nie mogłem wbić, ponieważ serwerek był pełen. Kiedyś miałem nagrać z niego, ale znaczy jest epicki, zaraz wam pokażę, co jest na moj-, za tym drzewem po lewo, tam jest zarąbista budowla. Kiedyś wbiłem, miałem nagrać, ale nie za bardzo miałem czas. I tak jakoś wyszło, ale zobaczcie, co tutaj się nam pojawia. Jest tutaj epicki smok, który trzyma na dole napis Skyblock bodajże. Mm, zaraz podejdziemy bliżej, wam go pokażę, ale serwerek wydaje mi się, że jest naprawdę zarąbisty. Ma wszystko ogarnięte, przynajmniej z, tej, z mojej perspektywy. Ma jakieś rangi youtuberów, Krizu tutaj gra w ogóle. W ogóle zobaczmy na pierwszy rzut oka, czy widać jakieś znane niki. No tak z grubsza to nie za bardzo widzę, pewnie może ktoś tutaj być, ale nie widzę. E, dobra, sto siedemnaście osób, zobaczcie, było sto piętnaście, sto siedemnaście, sto osiemnaście, zaraz będzie sto dwadzieścia. E, pewnie, nie wiem, no serwerek mm, wydaje się być zarąbisty, ponieważ gra tutaj dużo ludzi. Zobaczymy, jak to wygląda. E, jest w miarę ogarnięty, jak wejdziemy na spawn, to jesteśmy gdzieś tutaj. E, pierwsze co, nie ma żadnej informacji, co tu się dzieje w ogóle, znaczy jak się odwrócimy, to tutaj coś jest. E, witaj spokojnie, twoja ranga, coś tutaj wykrzaczyło chyba. Ilość graczy sto osiemnaście, stan konta, smocze monety, w ogóle są tutaj smocze monety, więc spoko. E, sklep, zaczynam, życzymy miłej gry, LongCraft. E, tu są, widzę jakieś kopalnie, okej, tam można kopać, dobra, zejdź, zejdźmy sobie. Mm, jesteśmy w jakichś podziemiach, okej, można tutaj wyjść schodkami. E, co tutaj mamy? Mamy jakiegoś N P C-ta, co się stanie, jak na ciebie kliknę? Aha, czyli mogę sobie skraftować kilofy, a to tak w, no, w zwykły sposób. Widocznie tutaj nie można używać craftingów, a nie, można używać, dobra. Mamy strefę V I P ów. E, co tam jest? Nie wiadomo, co tam jest. E, nie ma żadnej informacji, co jest w strefie, w strefie V I P, ale widzimy Ender Chesta, kowadełka, jakiś tam enchant i cztery kopalnie. Okej, z tej strony co my tutaj mamy? Strefa elity, dobra, tutaj widzę jest, y, są szmaragdy do kopania jakieś chyba, można pewnie kopać, może można, może nie można. O, tutaj są już widzę bardziej zaawansowane stoniarki, tam u góry też są jakieś. Tam to mają wodę? Nie wiem, tu mamy enchanty jakieś, kowadełka. No okej, co mamy dalej? E, strefa graczy, o fajnie, dobra, mamy enchant. Mamy kowadełka, możemy z nich korzystać, no jasne. I mamy tutaj nasze e, stoniareczki. Fajnie, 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 okej. E, no, nie, nie wiem, chyba nie mają jakiejś większej przewagi tutaj rangi. Mm, idziemy sobie na spawna. Co tutaj mamy dalej? Mamy przejście, w, tu jest w ogóle jakiś N P C, mogę chcieć kliknąć? No jasne. Mm, można hopper poziomu czwartego wymienić na hopper poziomu... Aha.
Okej, to jest jakaś wymiana dziwna, nie wiem, o co się rozchodzi. Coś z hoperkami, może mieli jakiś błąd. Coś im się tutaj naprawiło. W ogóle to jest chyba jakiś pet, który lata za tym typem, nie wiem. E, tutaj jest jakieś wielkie coś, to jest jakieś ich logo? Jakieś G, cokolwiek, nie wiem, tam są drzwi. Dobra, idźmy sobie w tą stronę. Tutaj są jakieś rzeczy, z tego co pamiętam. Jak wbiłem drugi raz na ten serwerek, o, sto dziewiętnaście osób, zobaczcie, wow. E, to przypominał mi spawna z innego serwera i wydawało mi się, że jest kopią spawnu po prostu. O, jakiś przykładowy generator, okej, czyli rudy tutaj dropią. E, są klasy, czyli bierz górnik, mogę sobie takiego wziąć. A nie, to są minionki, dobra, o fajnie, minionki, fajna sprawa. E, ulepszone hopery, możliwo-, możliwość wymiany u N P C-ów. Spoko. Poziom drugi, poziom trzeci, poziom pierwszy i tam był poziom czwarty, tak? Tutaj mamy spawnerki. Eee... Aha, okej, fajnie. Można zakupić w sklepie premium oraz w zwykłym sklepie za sto tysięcy, fajnie. Tutaj mamy bacony. Eee, możliwość zdobycia netherowego, eee, netherowa wieża, wither oraz ze skrzyni premium. Ok, czyli można to jakoś zdobyć inaczej. Spoko. E, unikatowe przedmioty do zdobycia tylko w skrzyni premium oraz item shop. E, tobołek. Hmm. Można mieć tobołek. Spoko. Zarobił tyle hajsu w jakiś tam czas. Spoko. Tu jest wielki znak zapytania. Okej. W ogóle spawn jest naprawdę epicki. Nie nagrywałem z tego serwerka, ale tutaj chodziłem. E, na tym serwerze, tak mi się wydaje, na zarąbista sprawa. Zobaczcie, to są jakieś ptaki, tam jest motylek. Z tamtej strony jeszcze więcej fajnych rzeczy, takie wielkie kwiaty wszędzie są. No spawn jest naprawdę zarąbisty, tylko szkoda, że ten render jest taki słaby. Opcja grafika, render, no mam dwadzieścia trzy, powinien, powinno to łapać. Zobaczcie, jaki ładny ptaszek. No za bu-, zbudowanie tego spawna, naprawdę szacun. Zobaczcie, wielkie kwiaty tutaj są na wyspach. Wygląda to naprawdę epicko. To tu jest jakiś zamek. Zobaczcie, tu jest ptak, nie? Tu ma oczy, skrzydełka, no jest naprawdę zarąbisty, fajnie, dużo detali jest zrobionych. O, tu jest jakieś ender chesty są, a nie, to są skrzynki jakieś. To jest ender chest. Dobra, nieważne, no są ender chesty, gdzieś tutaj powinny być też skrzynki. A nie wiem gdzie to zobaczy, wow, wielkie kwiaty. Podejdziemy po tego smoka, który jest naprawdę epicki, ale pójdziemy sobie może najpierw jeszcze w drugą stronę. O, ten też ma taką kuleczkę. Pójdziemy sobie tutaj, tu jest nasz zamek spawnowy. sto szesnaście osób, no naprawdę powiem wam, że serwerek ma mega, mega popularność. Nie wiem, z czego to się bierze, ale jest wow. E, skrzynia premium, a mogę sobie zobaczyć, co w niej jest? No jasne.
E, mob spawnerki, elitry, jakieś inne pierdki. E, kupon na, na smocze monety, przepustka do piekła. I bloczki, nie bloczki, to jest co tutaj mamy, coś innego. E, hopery, e, też same rzeczy plus jakieś inne pierdołki. E, tutaj mamy bacon i też mob spawner. I tu jest czwarty tier. I kupon na pięćset smoczych monet, więc trochę chyba level up trochę poszło. To powiedzcie, że to są, to są gąbki? Tak, to są gąbki. Ciekawe, co dają gąbki. Dobra, tutaj mamy co? Mamy jakiegoś N P C ta. Nawet trzy N P C ty. Kliknijmy w ciebie. Jajcarz, co ty tutaj masz? Nic nie masz, może można w ciebie coś wrzucić. Co tutaj masz? Barwniczki, fajnie, okej. A ty? Też coś masz. E, hopper poziomu pierwszego, sześćdziesiąt cztery hoppery i tyle szmaragdów. Ja pierdzielę, wow. Nie, to już jest chyba level hard jakiś. No weźcie tyle tych znajdźcie. A wy co dajecie? Handlarz cementem. Aha, czyli dajesz kolorowy cement, spoko. Ty też dajesz kolorowy cement, ty dajesz beton i też dajesz beton. No jasne. W tą stronę coś jest? Nie. Teraz przejdziemy na tamtą stronę, więc idźmy sobie na spawna. Jesteśmy tutaj, więc lećmy sobie w tamtą stronę i zobaczmy, co tam jest. E, tego smoka wam pokażę, bo on jest naprawdę wow. Zaraz zobaczymy jeszcze wyspę. Zobaczcie, są jakieś drzewa, w ogóle tutaj tam zejście było, ale wyrąbane w to zejście. E, spawn, spawn jest naprawdę zarąbisty, najlepszy spawn chyba jaki widziałem do tej pory. Zobaczcie, skyblock, ładnie napis zrobiony. Jeszcze nie jest zrobiony e, w, tak jakby na jednej ścianie, tylko jest po skosie e, tych minecraftowych kratek i naprawdę, żeby zrobić takie coś, to jest epi, epicka sprawa, nie? Od, od, bloku, od dołu to tak nie wygląda, a od góry no magia, nie? Szkoda, że tutaj flya nie ma, ten spawn by było naprawdę, naprawdę mega. Pójdziemy sobie w tą stronę, zobaczmy, co oni tutaj dają. E, I widzę, że wyspy są ładnie ukończone w dół. No mniej więcej, nie będziemy robić żadnych zarzutów. Widać, że są zrobione z World Edita, tak ładnie, kulki, ale jednak spawn wygląda naprawdę zarąbiście. Tam w ogóle są jakieś chmury. Mm, super. Gdybyśmy chcieli zobaczyć, zobaczyć jakiś sklep, sklep albo coś w tym stylu. Hmm? Sklep, jest sklep, dobra. E, bloki, co nam tutaj dają? E, bloki trawy, inne pierdołki, sprzedaż, kupno. Widzę, że e, hajsu jakoś tutaj super dużo nie ma. Powrót, znaczy ceny są bardzo małe. To są ceny sprzedaży, to na zakupu, ok. Wełny, farmy, drewno i tutaj są, jest drop z mobów. Teraz inne, o to mnie interesuje. sto tysięcy za spawner, to jakieś inne pierdołki, coś mało istotne. Eee, no cóż, sto tysięcy za spawnerek, nie wiem jakie są ceny, nie? Eee, warp. Dobra, is. Tworzymy wyspę, zobaczmy co to jest. Nie, nie podoba mi się to. Jeśli tej ściany nie można wyłączyć, choć nie będę tego teraz sprawdzał, to naprawdę nie fajnie. I czekajcie.
Hmm. Wybierz język. Ok, to mnie nie interesuje. Bym chciał zobaczyć jakieś, czy są jakieś upgrade'y. Is upgrade, coś w tym stylu. Is go. Jest G U I wyspy. Control panel. Ej, jak to zrobić? Is control. C... Gdzie to jest napisane? Ej, dobrze chyba napisałem, nie? C, on, try, all panel. Hmm. Nie wiem, jak to zrobić. Dobra. E, I settings, jakieś G U I, nie G U I, pewnie to można zrobić. To trzeba poszukać, ale wysepka nie jest za duża na, na start, ale nie wiem, dobra. To są jakieś podstawowe itemki, ogólnie spoko. I stop. Mm, pięćdziesiąt tysięcy, ładnie. Tutaj widzę, troszeczkę osób gra. E, Baltop. Nie ma baltopu, okej. Dobra, nie wiem. Serwerek wydaje się fajny. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Stoję na krawędzi, bo nie poszedłem w tą stronę, co powinienem. Dobra. To chyba było na tyle. Serwerek naprawdę zarąbisty. Spawn mi się tak podoba. Nie, nie wiem, jak wygląda to z wyspami jeszcze, by trzeba po, troszeczkę poogarniać. Tak na pierwszy... A, jeszcze wpiszmy sobie pomoc. Co tutaj dają? Czekajcie. Powrót na wyspę. Ulepszanie. Można ulepszyć. Rozmiar. Eee, tylko, o, jest, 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 pieniążki są. Teraz mamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i za ileś tam hajsu ulepszamy. Okej. Okay. Generatory. Generatory można ulepszać. Wow, fajnie. Dalej, drużyny. Cztery osoby można mieć. A to co to jest? E, domy, ilość domów. Ok, więc wow. Powiem wam, że teraz e, ranking to mnie nie interesuje. Napraw skin. Przogu się, aby naprawić skin, ok. E, level wyspy. Mam pierwszy level wyspy, wow. Co tu jest? Fajnie, fajnie, że pod komendą pomoc jest takie G U I. System petów. Twoje pety. Nie mam peta, <laughs> dobra. E, dalej, kosz. Dobra, kosz to kosz. Nie ma powrót, tam to mi nie, nie pasuje. Warpy graczy, aukcje, biomy, stan konta e, i smoczych monet. Mam dwadzieścia pięć smoczych monet, okej. Miniony. O, miniony, to mnie interesuje. O kurde, drogie są. Farmer jest trochę tańszy.
To mnie denerwuje. Item shop, team, sklep, zestawy, warp ser-, warpy serwerowe, zaraz zobaczymy, górnictwo, panel V I P, drop z cobblestone'a, górnictwo, co tutaj jest, zero, aha, czy nie wykopałem jeszcze żadnej, dobra. E, warpy serwerowe, to mnie interesuje, spawn, tartak, kopalnia, jedzenie, e, piaskownica, P V P. E, wejdźmy na piaskownicę, co, mogę po prostu kopać? Fajnie by było, podobałoby mi się to. Bym mógł kopać. I ciekawe, jak ona wygląda. F pięć. A sześć procent na zdobycie piasku, czyli nie jest aż tak łatwo. Gdzie pokopię? No już teraz powinien, powinienem wydropić piasek. Nie mam łopaty, więc trochę lipa, nie? Hmm. Dobra, wejdźmy wyżej. Może po prostu tam nie chciał dropić, co? Hmm. No nie chcę dropić, ja mam sześć procent na to podobno. Mi piszą, że nie mogę niszczyć, więc okej. Tam jest kill off. A może w danym miejscu mogę tylko ko-, tylko kopać, co? Jak tutaj na przykład. A nie, to po prostu tą, tą rudę mogę kopać. A piasek? Ja bym chciał na przykład kopać piasek. O, tam też jest coś, do, znaczy rudę. Ten blok do kopania, tutaj też jest do kopania, zobaczcie. Nie, ty, ty tutaj kopię. Aha, czyli może z tego leci, co? Piasek. Hmm. Zaraz zobaczymy, po-, podpatrzymy na typa. Tak, z tego dropi piasek, wszystko jasne. Okej, czyli trzeba tam to kopać. Dobra, to będzie na tyle na ten moment. No serwerek zapowiada się naprawdę fajnie wizualnie. Jest jednym z lepszych serwerów, które widziałem. Z ilością osób też jest jednym z lepszych serwerów. Eee, nie wiem, jak tutaj działa ekonomia jeszcze. To trzeba popatrzeć, pograć. Eee, może pogramy, zobaczymy. Na razie się nie zapowiada, na razie mam inne rzeczy do robotki. Eee, jeśli macie jakieś fajne serwerki, podobne do tego najlepiej, to dawajcie I P-ki w komentarzach, wbijemy, zobaczymy serwerek. No ten jest naprawdę taki dziesięć na dziesięć, na razie za zarzutów nie widzę. Nie wiem, jak wygląda sprawa z administracją i inne tam pierdołki. Ale cała reszta, do której można się doczepić na pierwszy rzut oka, jest naprawdę, no nie, do, nie ma nic do zarzucenia, po prostu tyle. Łapka, komentarz, subik. Dzięki, że wytrwaliście. Do następnego.